Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do wysłuchania bardzo pouczającej historii. Bohaterką jest pewna kobieta. Słuchajcie, zdobyła ona zaświadczenie o tym, że posiada schorzenie szczególne, pomimo tego, że lekarz nie powinien jej tego podpisać. Ta sytuacja wyniknęła też z mojej pomyłki. No ale cóż, słuchajcie. Ta kobieta ma to zaświadczenie i teraz pracodawca, który ją zatrudni, będzie mógł odliczyć sobie miesięcznie 6900 zł. Jak do tego doszło? Słuchajcie, to było wiele miesięcy temu, już nie pamiętam. Dzwoni do mnie kobieta, chciała porozmawiać na temat niepełnosprawności, o sytuacji w pracy, co ona sądzi o zatrudnianiu osób niepełnosprawnych. I oczywiście ja się zapytałem, jaką ma ona niepełnosprawność. Ona mówi, że niedosłuch, nosi aparat słuchowy. Ja mówię, słuchaj, to ty masz, na ciebie przysługuje potrójny odpis na PFRON. Odesłałem ją na swoją stronę internetową, powiedziałem, pobierz wzór zaświadczenia razem z rozporządzeniem, daj to lekarzowi, specjaliście, żeby podpisał i voilà! Zrobiła to. Minął jakiś czas i ja dostałem olśnienia. Matko kochana, ja wprowadziłem ją w błąd. Lekarz nie podpisze jej tego zaświadczenia. Dlaczego? Ponieważ ona ma niedosłuch. A na niedosłuch nie przysługuje. Nie jest schorzeniem szczególnym, tylko głuchota. Słuchajcie, tak mi się uroiła taka pewna analogia. Dobrze, jeżeli człowiek nie widzi, niewidzący całkowicie, to jest to schorzenie szczególne i wielokrotny odpis na PFRON, to również jest niedowidzenie schorzeniem szczególnym. I tak jest. I tu analogię jakby przeniosłem na głuchoty i na niedosłuch. Ja mówię, dzwonię do niej i mówię, słuchaj, przepraszam cię, dziewczyna, że wprowadziłem cię w błąd. No nie należy ci się to, nie podpiszę ci tego lekarz. Ona mówi, wiem, już dwóch mi odmówiło, ale ja zrobię wszystko, żeby któryś mi podpisał. Dobra, i dzwoni za jakiś czas, kontaktujemy się ze sobą za jakiś czas. Ona mówi, słuchaj, Marcin, mam podpisane zaświadczenie o posiadaniu schorzenia szczególnego.
Moje pytanie, mówię, jak to się stało? Słuchaj, ja mówię, dziewczyna, to ty dałaś jakąś kopertę lekarzowi? Nie, absolutnie nie. Marcin, ja jestem osobą uczciwą? Nie. No to jak on ci to podpisał? Użyłaś jakiegoś stroju negocjacyjnego? To jest bardzo piękna kobieta, atrakcyjna, elegancka. Może się lekarz rozkojarzył, nie doczytał rozporządzenia. Literki mu się tam poprzestawiały albo coś. Mówi, nie, Marcin, nie. W paletku byłam. A paletko to jest, pamiętam, użyła tego słowa paletko, to jest zdrobnienie od słowa palto. I ma to zaświadczenie. Na tym zaświadczeniu nie pisze, jakie posiada schorzenie. Po prostu posiada jedno ze schorzeń, tak pisze na rozporządzeniu. To, żeby zachować RODO. Jest ono ważne do końca jej życia. Może je wykorzystywać wielokrotnie. Nie oceniam, czy jest to uczciwe, czy nieuczciwe. To już jest jej sprawa. Po prostu zdałem wam relację, jak to się odbyło i lekarz jej podpisał. Pamiętajcie, że wasze choroby... Oj, przepraszam, tu się mi omknął łokieć, że wasze schorzenie nie musi się znajdować na liście schorzeń szczególnych. Albo może być ukryte, tak jak mówiłem to, tak jak dotyczy tak dziecięcego porażenia mózgowego. Jeżeli masz stwardnienie zanikowe boczne, też ci lekarz podpisze. I to wszystko. Dziękuję za uwagę. Radom pozdrawiam.